Cześć, z tej strony Tom, electronics fix.pl. Chciałem Wam dzisiaj pokazać uszkodzenie modułu airbaga, czyli poduszek powietrznych. Czemu to tak się u mnie stało? Bo miałem problemy z nagrzewnicą, a akurat już ma swoje lata, bo to już 29 lat. Rozszczelniła się od środka i cała para, cała wilgoć poszła na moduł poduszek powietrznych. A że w Audi A3 z 96 roku znajduje się pod spodem konsoli, jak się zaczyna tunel, więc wszystka wilgoć, wszystko ten po prostu poszło na dół, tak? A że sterownik nie jest hermetycznie uszczelniony, więc wilgoć dostała się do niego i go uszkodziła. Tu mam akurat mój stary, jest uszkodzony. Dostała się wilgoć, nawet po przeczyszczeniu go i rozebraniu nawet, ale tam nic na płytce nie widać. W elektronice ona jest zalana specjalnym takim lakierem. Najwidoczniej poszło zwarcie i się uszkodził. Zamówiłem drugi sprawny taki moduł i jak zaraz wam pokażę, po przekręceniu poduszka gaśnie, nie ma błędów, wszystko jest ok, już się nie zapala. Zaraz rozkręcę i zamontuję ten NG i wam pokażę, co się będzie działo, tak? Gdzie się znajduje sterownik? Jak widzimy, tutaj początek jest tunelu, idzie drążek, konsola. Jak widzimy, to jest pedał gazu, a tam znajduje się już po demontażu wszystkich osłon, które idą z konsoli do odmuchawy, żeby nam ciepłe powietrze szło na nogi. A tutaj mamy moduł poduszek powietrznych. Jest przykręcony na trzech nakrętkach, gdzie w tunelu znajdują się trzy szpilki umocowane. Jest to jego masa.
Po demontażu tutaj grzechotką, odkręceniu, jak widzimy, po odkręceniu taki właśnie nakrętek jest na trzech szpilkach, jest to masa. Mamy tutaj moduł poduszek powietrznych. Dokładnie ten sam, ta sama numeracja jak oryginał z 96 roku, z tym samym wsadem. Dwie poduszki powietrzne i napinacze pasów. Więc teraz tylko wystarczy zwolnić tutaj zabezpieczenie i wypiąć przewody. Mamy tutaj zakupiony moduł. Jak widać, tutaj nie widać żadnych środków zalań, ni nic. Oryginalna tutaj o, plomba nawet jest, nieotwierany. Swój stary otwierałem, ale raczej go tam nie naprawię. No i teraz podepnę stary i zobaczycie, jak się stanie, że poduszka się będzie świeciła. I nie ma po prostu komunikacji z tym modułem. Jak widzimy, tutaj mamy sterownik sprawny. Zamontowałem sterownik uszkodzony, żeby wam pokazać, gdzie dokładnie się znajduje i jego działanie. Jak widzimy, poduszka się znowu zapaliła, więc teraz już się nie zgasi. Nawet poprzez komputer, gdy diagnozowałem, był problem z komunikacją z modułem. Więc jeżeli będziecie mieli taką usterkę, gdy wam rozszczelni się nagrzewnica lub nie wiem, za dużo wilgoci będzie w aucie, bo jednak tam źle jest po prostu to zrobione, nie jest zabezpieczone hermetycznie w razie W, jakby się coś tam, nie wiem, wylało, duża wilgoć by była, tak, no to jednak ta elektronika nie jest tam za dobrze, te złącze hermetycznie zrobione, więc dostanie się woda, wiadomo jak to woda przewodzi prąd, zrobi nam zwarcie i uszkodzi nam taki moduł od poduszek powietrznych. Nie wiem czemu tam akurat Audi tak zamontowało to gdzieś w innym powinien to być miejscu takim i albo nie, niech tam będzie, ale przykładowo niech będzie to złącze, które się wpina z uszczelką jakąś hermetycznie, żeby tam do tego wilgoć się nie dostała i by nam go nie uszkodziła, tak? Ja zakupiłem sprawny z Allegro ten moduł od poduszek powietrznych, także jest. Poduszki teraz już działają. Człowiek się czuje bezpieczniej, tak? W razie, bo no to poduszki zadziałają a jak nie działają poduszki, no to wiadomo, no nie zadziała, nie wybuchną w razie zderzenia. No już bezpieczeństwo mamy o wiele, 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 50% szans na jakieś cokolwiek przeżycie, czy jakieś tam inne skutki, tak? Jednak te poduszki nas chronią. Więc dbajmy o to, żeby było wszystko sprawne i żeby to działało, tak? Jak się podobało, no to przepraszam jeszcze raz. Zamontujemy sprawny sterownik i pokażę Wam, że kontrolka zgaśnie i będzie wszystko ok. Jak widzimy, jest zamontowany sprawny moduł airbagów. Tu jest ten uszkodzony. Po zamontowaniu już modułu sprawnego przekręcam zapłon. Poduszka zgasła. Jest wszystko ok. Akurat tak powiem, że była wcześniej, wyczyściłem błąd tam zaniku napięcia, ale to był jakiś wcześniejszy błąd, jak ją kupiłem, więc coś tam było w tamtym samochodzie, gdzie ta poduszka, gdzie ten sterownik, gdzie ten moduł był zamontowany, działał. Tutaj jak widać poduszka zgasła, czyli jest wszystko w porządku. Poduszki są sprawne, aktywne. Jeśli się podobało, subskrybujemy kanał, lajkujemy i komentarz. Dziękuję, cześć.